Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, już czwartym z serii StarCraft dwa Wings of Liberty. No i w tym odcinku przejdziemy do mapy gwiezdnej, na której będziemy zbierać kolejną misję. No i to wszystko z mostku Hyperiona.
Jak tam nasza sytuacja, Matt?
Odebraliśmy sygnał S O S od kolonistów z Agrii. Atakują ich zergi. Pański kolega z Pierdla, Tykus, złapał kolejną misję. Chodzi o odnalezienie innego artefaktu, który znajduje się na Monolith, protoskiej planecie Sanktuarium.
No jak wygląda tutaj to?
Do wszystkich statków odbierających tę transmisję. Zergi atakują Agrię. Dominium pozostawiło nas na pastwę losu. Jesteśmy tylko małą kolonią rolniczą. Musimy się ewakuować, zanim zostaniemy otoczeni. Jeśli słyszycie ten przekaz, pomóżcie nam, proszę.
Doktor Ariel Hanson. To będzie chyba córka doktora Bernarda Hansona, ponieważ mamy zbieżność nazwisk. No i chodziłoby tutaj o to, by ewakuować kolonistów, zdobyć sto tysięcy kredytów i trzy punkty badań nad zergami. No i oprócz tego jeszcze wypalacza. To taka jednostka opancerzona, która jest skuteczna przeciwko piechocie. Jeżeli pamiętacie Heliony, takie pojazdy z miotaczami ognia z misji drugiej, no to wypalacz to jest taka właśnie taki odpowiednik, że tak powiem, Heliona w piechocie. O, coś takiego. Ale no jeszcze zobaczmy Monolith.
Chłopaki z Mobiusa sądzą, że następny artefakt jest na świecie zwanym Monolith. Podobno pilnują tego protosi. Grupa fanatyków. Jacyś Taldarimowie. Nie rób się sentymentalny i nie myśl, że ci Taldarimowie to twoi starzy protoscy kumple, bo tak nie jest.
No i tutaj byśmy musieli zdobyć kolejny artefakt Xel'Naga i dostaniemy za to sto dziesięć tysięcy kredytów, cztery punkty badań nad protosami i Marudera. Ciężka piechota. Jest jakiś opis? Ciężka piechota szturmowa może atakować jednostki naziemne. Mhm. Czyli na razie nie wiemy konkretnie, w co to jest dobre, co to kontruje. No dobrze, ale pomimo tego, że nie wiemy, no to ja zaryzykuję ze względu na to, że mamy jeden więcej punkt, no i dziesięć tysięcy kredytów więcej. No ja jeszcze przypomnę, że nie zdecydowałem się na żadne dodatkowe ulepszenie, także czterdzieści tysięcy kredytów mamy w kieszeni, czyli razem byśmy mieli sto pięćdziesiąt tysięcy, a to już jest pokaźna sumka do ulepszeń. To myślę, że zaryzykujemy sobie.
Tam jest. Tak jak mówili kolesie z Mobiusa. Łatwa forsa.
Nie wiem. Tam jest mnóstwo protosów. Będziemy musieli... Co jest?
Ostrzeżenie. Wykryto liczne biosygnatury zergów.
Szlag by to.
Cholerne stwory schowały się pod ziemią i czekały?
Nie mam pojęcia. Wygląda na to, że kierują się prosto na naszą świątynię.
To raczej komplikuje sytuację. Nie damy rady walczyć z dwiema armiami jednocześnie, wspólniku.
Przy odrobinie szczęścia nie będziemy musieli. Musimy tylko utrzymać obszar na szczycie świątyni, żeby zdążyć wydobyć artefakt. W takim razie wylądujemy tutaj i przebijemy się przez szeregi protosów, kiedy będą zajęci zergami. Zergi pokonają protosów. To tylko kwestia czasu. Lepiej, żebyśmy do tamtej chwili mieli już artefakt i odlatywali.
No także w tej misji będziemy musieli chyba... Musieli, będziemy mieli wyścig z czasem. Wpadamy i zabieramy w sumie, o tym mówi. Także no, no ciekawie będziemy jednocześnie musieli odpierać ataki pewnie protosów i zergów. No nie będzie łatwo, jeszcze trzeba to zgrać z tym, że musimy zdążyć zabrać artefakt, zanim zergi do niego dotrą. Oj, no dobrze, lecimy. Skoro szybko, to szybko. Szybko trzeba rozwinąć ekonomię, armię jakąś wyszkolić, jakieś zabezpieczenia tutaj zrobić, żeby nam wrogowie nie weszli, nie zniszczyli wszystkiego. Tutaj zobaczymy, co to, co to jest. Z protosów. Aha, dobra, badania technologiczne zapewnia. Dawajcie to.
Zergów jest znacznie więcej niż protosów. Wygląda na to, że protosi zostaną wkrótce pokonani.
No nie dziwię się, skoro tutaj sami piechociarze tacy w zwarciu, a tu strzelają.
Proszę, oto nasz plan. Musimy dostać się do artefaktu, zanim zergi zaleją całe to miejsce.
No to jest plan, Jim.
Ostrzeżenie. Za naszymi liniami obrony gromadzą się tropiciele protosów. Transmisja przychodząca.
Mam dla ciebie coś nowego do wypróbowania, kowboju. Maruderzy. Najnowszy krzyk mody w sprzęcie robiącym boom.
Nie jestem pewien, czy to najlepsza pora na eksperymenty, Swan.
<laughs> Pewnie, że najlepsza. Wypuść maruderów na tych tropicieli, to się przekonasz.
Zaraz zobaczymy, jak sobie poradzą.
Gdzie boli? O, to proszę określić naturę problemu medycznego.
O kurde, pięknie.
Czy to śmiertelne?
Nie no, super sobie poradzili, nie mogę mówić. Teraz rzecz w tym, żeby tutaj jakiś bunkier postawić. No na przykład to. Będę potrzebował też ulepszeń, będę potrzebował wielu rzeczy, ale tutaj widzę, że zergi prą naprzód, jak nie wiem, co ja tu niby mam robić. Spróbuję coś tutaj zdziałać.
Okej.
Uwaga!
Coś się dzieje.
Wykryto falę ataku zergów.
Ojejku.
Rozkaz. Nie zostawiam. Wydasz jakiś rozkaz? Dołożyć komuś? Tak jest, komandorze. Lepiej, żebym tego nie żałował.
Okej, załatwiliśmy ich.
W szeregu, chłopaki.
Prawie na przypale, ale się udało.
Lepiej, żebym tego nie żałował. Tak jest, komandorze. Siebie.
O nie, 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 nie. Nie wiem, czy z nimi walczyć.
Dlaczego nie?
Będziemy ich bejtować.
W porządku. Tylko spokojnie, coś się tak napali. Tak jest, komandorze.
Proszę określić naturę.
W szeregu, chłopaki.
Kurde. Dobra, koniec. Bo już mi się znudziło to.
Mam to. Tak jest, komandorze.
Zniszczą mi, dobra. Ale no myślę, że to nie są jakieś ogromne straty.
Nie m-
Musimy nadrobić tutaj troszeczkę zaległości, że tak to ujmę.
Za mało minerałów.
Tutaj najlepiej już wsadzić jakieś jednostki, jak gdyby zergi sobie
Gotowy do akcji.
Jest już lekarz.
myśliły, że przybędą nas odwiedzić.
Potrzebne dodatkowe magazyny.
Czekałem na ciebie. Złe wieści? No. W szeregu, chłopaki.
Hmm.
Jest już lekarz.
Lepiej, żebym tego nie żałował.
O cholera jasno.
Tak jest, komandorze. Biorę się za to.
Kurde, co one takie obrażenia zadają? Czy mam takiego sierka? Weź napraw ten bunkier, zdążysz?
Jest już lekarz.
Przyjacielu? Powinieneś zdążyć tak na styk. Dobra, zdążyłeś.
W szeregu, chłopaki.
Czekam.
Złe wieści? Zwarty i gotowy. Tytuł jest śmiało! Kupa roboty, co?
Okej, zbierzemy sobie tutaj jeszcze tę armię.
Czekałem na ciebie. Dawaj!
No i musimy przejść, no przecież tutaj to się jakieś cuda dzieją, a my nic nie robimy.
Rozbudowa ukończona.
Rozkaz otrzymałem. Oczywiście. Potwierdzam. Tylko spokojnie, coś się tak napali.
Złe wieści? Powiedz tylko kiedy. O, zaczyna się.
Okej.
Dołożyć komuś? Nie mogę się doczekać. Wystarczy słowo. Już tylko chwilę. Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze? Marnujemy czas.
Staramy się coś zdziałać.
Wystarczy słowo, skarb. Tempo, tempo, tempo! Co się dzieje? Ruszaj się!
O, jeszcze magazyn jeden potrzebny jest. Okej, teraz tutaj do tego bunkra.
Wydasz jakiś rozkaz? Załatwione.
Potrzebne dodatkowe magazyny.
Wiedziałem, że on to zrobi.
Potwierdzam.
Ma chyba jeszcze mocy na jedną taką burzę.
Potrzebne dodatkowe magazyny.
Okej, musimy poczekać, aż się przychilujemy. I zaatakować, póki tam ci nie mogą tej burzy psionicznej użyć, w sensie póki on nie może. Zabijcie go, proszę.
Baza jest atakowana.
Rozwalmy coś.
Obronimy się? Oj, oj.
Marnuję
Oj, chyba nie.
To lubię. Stawiam pierwszą kolejkę.
No bo jednak na styk się obronimy.
Rozwalmy coś.
I obroniliśmy się tak ledwo, ledwo.
Nie mogę się doczekać. Ciebie gotowy do akcji. Biorę się za to. Załatwione.
Dobra, to już nie będzie tak prosto. Musimy zacząć szkolić sporą armię i wysyłać ją tam.
Marn... Dołożyć komuś? Co się dzieje? Tempo, tempo, tempo! Nie mogę tutaj budować. No pewnie.
Okej, jeszcze tutaj też wieżyczkę postawimy i potem wyślę tego R K do budowania magazynu.
Roboty, co? Dobra. Zrobi się.
Tu się już wszystko elegancko robi. Może jeszcze jedne koszary.
Tempo, tempo, tempo! Gotowy do akcji.
Może spróbujemy zaatakować, może
Tak jest, komandorze.
przybejtować.
Uwaga, idzie się.
Okej, rozwaliliśmy ich.
Mam to. Rewelacja. Dołożyć komuś? Oczywiście.
O cholera.
Czekałem na ciebie. Przyjąłem. W szeregu, chłopaki. Gotowy do akcji. W porządku.
To jakaś potężna jednostka była.
Jest atakowana.
Że te zergi będą mi goniły tego piechociarza.
Lepiej, żebym tego nie żałował. Rozkaz otrzymany. W szeregu, chłopaki. Nie mogę się doczekać. Przyjąłem. Jasne? Rewelacja. Ciebie. Spokojnie, coś się tak... Dołożyć komuś? Czekałem na ciebie.
Okej, bo jest nieciekawie. Jest nieciekawie i to bardzo.
Gotowy do akcji.
Rozbudowa ukończona.
Jest już lekarz.
W szeregu, chłopaki. Tylko spokojnie, coś się tak napali. Ale! W porządku. Lepiej, żebym tego nie żałował. Oczywiście.
Jest już lekarz.
Załatw. Gotowy do akcji. Przyjąłem. Jasne? Nie mogę się doczekać.
Czemu one nie idą to?
Przydałaby się nam pomoc.
Aha, dobra, stracili punkt zbiorczy. Okej, okay, Kumon. Ale ja potrzebuję jednostek tu.
Lepiej, żebym tego nie żałował. Ale! Uwaga, idzie się! Przydałaby się nam pomoc!
Baza jest atakowana.
Dołożyć komuś? Wydasz jakiś rozkaz? Nie mogę się doczekać. Pewnie. Rewelacja. Uwaga, idzie się! W szeregu, chłopaki.
Okej, bo te zergi to już przesadzają trochę.
Twoja forsa. Nie mogę tutaj budować. Lepiej, żebym tego nie żałował. Tylko spokojnie, ze mną zadrzeć, chłopcze? Gotowy do akcji. W porządku. Dałem na ciebie.
W szeregu, chłopaki. Potwierdzam.
Bum, maleńka! O, zaczyna się.
Przydałaby się nam pomoc. Czego nie? Dołożyć komuś? Tempo, tempo, tempo!
Okej, tam sobie jeszcze ci protosi radzą.
Bum, maleńka! Czas ruszać!
A tu się postaram zrobić jakiś taki drugi oddział, czy coś w tym stylu.
Wydasz jakiś rozkaz?
Marnujemy czas.
Gotowy do akcji. Rozkaz otrzymany. Tak jest, komandorze.
Wystarczy słowo.
Jest już lekarz.
Dobra, jest okej.
Jest już lekarz.
Możemy jeszcze sprzątnąć tych.
Tempo, tempo, tempo! Rozkaz otrzymany. Jasne? Pewnie. W szeregu, chłopaki.
Ktoś mnie wzywał?
Złe wieści.
Okej. Mamy sporą armię w sumie teraz. Jak na taką misję szybko.
Kupa roboty, co? Co się dzieje?
I teraz możemy sobie spróbować zdobyć czwarty artefakt, który jest tutaj i pewnie się idzie naokoło jakoś.
Nie mogę tutaj budować.
O kurde, idą do nas ekipa dwanaście.
Lepiej, żebym tego nie żałował. Gotowy do akcji. Dołożyć komuś?
Okej, ale wyjaśniliśmy ekipę.
Baza jest atakowana.
No tylko, że jeszcze część latająca tej bazy.
Uwaga! Zergi niebawem dotrą do artefaktu.
Przyjąłem.
I to się musimy ewidentnie pospieszyć.
Wydasz jakiś rozkaz? Tempo, tempo, tempo! Biorę się za to. Nie mogę się doczekać. Nie mogę się doczekać.
Dawaj.
Gotowy do akcji. Załatwione. Jasne. Tempo, tempo, tempo! Rozkaz otrzymany. Potwierdzam. Dołożyć komuś? Wydasz jakiś rozkaz?
Okej, teraz szybko musimy tam biec i to zrobić. Musimy zabrać ten artefakt jak najszybciej.
Lepiej, żebym tego nie...
Ruszamy.
Uwaga! Zergi zaczęły wydobywać artefakt.
Szybciej, szybciej.
Nie zostawiaj mnie tak. Przyjąłem. Popatrz tylko.
Dobra.
Co do...
Wydasz jakiś rozkaz? Lepiej, żebym tego nie żałował.
Chyba nam się uda.
Bum, maleńka!
Okej, udało nam się. Wszystko idealnie, no wspaniale jest.
Moja ekipa jest w drodze po artefakt.
No i super, Swan, zabieramy się stąd.
Mamy to, po co przylecieliśmy. Zabierajmy się stąd.
Zapomniałam już, jaki jesteś pomysłowy, Jim. Nie popełnię dwukrotnie tego samego błędu.
Kerrigan.
No, ta wstawka z Kerrigan na koniec była dość mroczna, nie powiem. Ale udało nam się, zdobyliśmy wszystkie cztery nawet relikty na brutalnym trybie. No, strażnicy nam zabili trzy jednostki, no ale trudno, udało nam się tak na styk. Zergi prawie tam dotarły właściwie.
Zabawne, skazańcu. Nie przypominam sobie, żebym dawał ci dostęp do naszej bazy danych.
Ja tylko chcę być na bieżąco, kapitanie. Wygląda na to, że teraz wszyscy trzęsą portkami przed tą całą królową ostrzy. Ja tam się jej nie boję.
Nawet nie wiesz, kim ona jest, co?
To nie ma dla mnie znaczenia.
Nie dla Jima. Oni kiedyś byli sobie bliscy.
Chwileczkę. Chcesz powiedzieć, że byli parą?
Najwyraźniej kiedyś była inna. Później zabrały ją zergi i zamieniły w to coś.
A Jimmy czuje się za to odpowiedzialny.
Sam nie wiem, co zrobi Jim, jeśli będziemy musieli po raz kolejny stawić jej czoła.
Takim kobietom można właściwie zrobić tylko jedno.
Przyłapałem Tykusa, jak włamywał się do naszego systemu. Sprawdzał Kerrigan. Nie wiem, w co pogrywa, ale nie można mu ufać.
Matt, znamy się z Tykusem kopę lat. W niejedną kabałę się razem wplątaliśmy. Kiedy wreszcie dosięgnęła nas ręka sprawiedliwości, on dostał w tyłek za nas obu. Nie wydał mnie. Ja dostałem drugą szansę, a jego zapuszkowali.
Rozumiem pańską lojalność, komandorze, ale...
Jestem mu to winny, Matt. Niech tak zostanie.
Tak jest.
Pewnie już słyszałeś, Raynor. Wygląda na to, że wracasz do akcji.
Zgadza się, panie Hill. A walka z zergami i z Dominium jednocześnie na pewno nadwyręży moje oddziały. Ma pan wolnych najemników?
No wiesz, przez inwazję teraz najemnicy dyktują warunki. Ale zawsze byłeś dobrym klientem, a twój barman robi cholernie dobre Mai Tai. Pewnie, mam tu paru najemników, którzy mogliby cię zainteresować.
Cudowny z pana człowiek, panie Hill.
No, także zanim przejdę sobie do tych najemników, to tylko wspomnę, że Tykus, grzebiąc w bazach danych i szukając informacji o Kerrigan, no to trochę zdradza swój cel. No bo trochę to podejrzane jest, co on w ogóle robi. No dobra, siedział w kiciu, ale naprawdę nie wiedziałby nic o niej. No trochę to śmieszne. No a przez to, że ją ogląda, no to trochę tak nasuwa się myśl, że on coś planuje zrobić z nią, tylko co niby jest zwykłym żołnierzykiem, a ona jest potężna. No cóż, na razie nie wiemy. Dziwna sytuacja. No to przejdźmy teraz sobie do Młot S P Z O. Aha, czyli to jest taka ekipa po prostu wzmocnionych maruderów za trzydzieści tysięcy. No w sumie oni są chyba opłacalni. Weźmiemy ich. Tutaj mamy automat, na którym ja osobiście, wybaczcie, nie lubię grać, więc tego nie będę robił. Rozmowę z Tykusem jeszcze mamy, wiadomości, odznakę kolejny raz, a jeszcze łowca zergów. No to sobie poglądajmy.
Twoi kolesie z fundacji nie napomknęli ci, że królowa Ostrzy także chciałaby położyć łapę na tych artefaktach?
Hej, oni tylko przydzielają mi misję. Tak w ogóle to o co chodzi? Rozwalenie tej szmaty każdemu wyjdzie na dobre.
Myślałem, że chodzi ci tylko o pieniądze.
Nikt nie mówi, że nie mogę pomóc ludzkości i przy okazji dobrze na tym zarobić.
Racja.
Okej, no tutaj w sumie tylko Stargate dość sensownie.
Zabawne. Czasami wciąż czuję się jak glina.
<laughs>
Tyle, że teraz rządzą źli chłopcy.
No nie dziwię się, Raynor. <laughs> Telewizor dopisuję do twojego rachunku. Pamiętacie, jak Jim strzelił w telewizor? No to właśnie to jest właściciel tego <laughs> baru. Przekazał mu szpony. Chyba hydraliska. Jeszcze wiadomości.
Kłania się Państwu Donny Vermillion na żywo w U N N. Dzisiaj porozmawiamy o słynnej królowej Ostrzy. Naukowcy oraz specjaliści od wojskowości od dłuższego czasu podejrzewają, że przywódczyni Zergów może być tak naprawdę zainfekowaną terranką.
Zgadza się, Donny. Czy to możliwe, żeby w piersi przywódczyni zergów biło ludzkie serce?
Powinniśmy odpowiedzieć na jeszcze ważniejsze pytanie, Kate. Czy możliwy jest sojusz pomiędzy Terranami a Zergami?
Donny, do tej pory nie znaleziono dowodów. Żadnych dowodów na to, że zainfekowani ludzie zachowują wolną wolę.
Słuszna uwaga, Kate. Zadam w takim razie kolejne pytanie. Jak możemy ją zabić?
W tej kwestii wszyscy się zgadzamy. Jeśli ludzkość ma przetrwać, królowa Ostrzy musi zostać wyeliminowana.
No tutaj to akurat mają rację, bo Królowa Ostrzy jest zagrożeniem dla całego sektora. <laughs> Okej, chyba w kantynie to na razie wszystko. Zobaczmy, co tam na mostku słychać. Rozmowa z Hornerem nas czeka jedynie.
Wszystko w porządku? Ponowna konfrontacja z Kerrigan po tych wszystkich latach.
Musimy ją powstrzymać, Matt. Nieważne, za czym ona goni.
No cóż, dzisiaj udało nam się nieco pokrzyżować jej plany. Najwyraźniej Kerrigan zależy na tych artefaktach. Pytanie brzmi, dlaczego?
No tak jak wspominałem, to jest ponowna konfrontacja, ponieważ na przestrzeni fabuły StarCrafta jeden no Jim walczył też z Kerrigan, która została zainfekowana i przemieniona w Królową Ostrzy. No i pewnie teraz jest na pewno, no na pewno teraz jest załamany, no bo to jest jego była ukochana, pewnie nadal coś do niej czuje, no ale jest obecnie potworem. No to jest taka smutna historia. No i chyba tylko w konsoli zbrojowni na dzisiaj troszeczkę pogrzebiemy, ewentualnie Marudera obejrzymy, bo widzę, że tutaj stoi, bo sto dwadzieścia tysięcy mamy. No i co tam mi pokażecie?
Ulepszone leczenie. Ale nie wiem, to jest bardzo drogie. Spowalniające pociski. To jest niegłupie. To bym wziął. No tutaj te bunkry. Jeżeli kolejną misją będzie misja ewakuacyjna, to pewnie będziemy musieli obstawiać jakieś punkty, więc te bunkry myślę, żeby się przydały. Zwiększyć liczbę jednostek wewnątrz. No to też jest niegłupie. Akurat idealna chyba cena. No, weźmiemy sobie. Dobra, to jeszcze zobaczymy, co tam u Marudera. Tutaj macie opis. Jeżeli ktoś by chciał, to proszę sobie przystopować, przeczytać. Ja nie będę tego czytał, żeby nie przedłużać. Ale widzicie, że prezentuje się pięknie w sumie. Skafander bojowy jest niezły. Tutaj ma granatniki. No, potężna jednostka. No to chyba na dzisiaj to tyle. Dziękuję za oglądanie. Zostaw łapkę i suba. No i trzymajcie się ciepło. No i cześć. Do zobaczenia w kolejnym materiale.